Witamy wszystkich serdecznie. W odpowiedzi na nominację Miejskiej Biblioteki Publicznej stworzyliśmy piosenkę, aby wesprzeć i pomóc Julię i Natalię. Aby pomoc trwała dalej, nominujemy Klub Piłkarski Pionier 95 Borne Sulinowo.
To jest challenge, bo się dzieje, my niesiemy im nadzieję, pomagamy, nie gadamy, tę piosenkę nagrywamy.
By uzbierać te pieniądze, żeby wszystko było dobrze.
Chociaż kwota jest tak duża, my wierzymy, że się uda.
2 miliony do zebrania, choć się ciężko to wymawia, damy radę wszyscy razem, więc rozchmórzcie dziś te twarze.
Ta choroba nie jest łatwa i dlatego to tworzymy. Dajcie czadu więc, dziewczyny, my to razem nakręcimy.
To dopiero jest początek. Uzbieramy te pieniądze. Nagłośnimy to dziś wszędzie, teraz wszędzie to już będzie.
By wam pomóc i uzbierać te pieniążki właśnie teraz.
Pragniemy Was dzisiaj wesprzeć, więc rzucamy tę piosenkę. My dopiero zaczynamy, więc i właśnie odznaczamy nasze kochane chłopaki i ich piękne sześciopaki.
Chyba nic nie trzeba dodać, że to pionier i zawodach.
LO Bornem was pozdrawia i cegiełkę wam dokłada, więc nie martwcie się, dziewczyny, wspólnie jakoś zaradzimy.